Wszakże nie z tego się radujcie, że duchy są wam podległe. Radujcie się raczej z tego, iż imiona wasze w niebie są zapisane. Ewangelia Łukasza, dziesiąty rozdział, dwudziesty werset. Na podstawie książki Sary Young, Jezus słucha. Najdroższy Jezu, raduję się, bo moje imię jest zapisane w niebie, w Twojej księdze baranka. Ponieważ jestem Twoja, mam radość, która nie zależy od żadnych okoliczności. Dałeś mi życie wieczne, które nigdy nie zostanie mi odebrane. Poprzez wiarę w Ciebie jako mojego zmartwychwstałego Zbawiciela jestem usprawiedliwiona oraz wywyższona. Co więcej, zostałam wzniesiona z Tobą i posadzona w Królestwie Niebieskim. Proszę, pomóż mi pamiętać, że radość jest prawem przysługującym wszystkim, którzy do Ciebie należą i może współistnieć z najtrudniejszymi, najboleśniejszymi okolicznościami. Przychodzę więc do Ciebie tego ranka z otwartymi rękami i otwartym sercem, mówiąc: Jezu, przyjmuję Twoją radość. Gdy czekam z Tobą, światło Twojej obecności świeci na mnie, przenika mnie do głębi. Zatem Ty mnie wzmacniasz i przygotowujesz na dzień, który właśnie się rozpoczyna. Jestem wdzięczna, że mogę zwracać się do Ciebie po świeżą dostawę radości tak często, jak tego potrzebuję. Ponieważ Ty jesteś Bogiem nieograniczonej obfitości, zawsze masz dla mnie więcej, niż oczekuję. W Twoje szczodre imię. Amen.